Cześć kochani, w kolejnym filmie z tej strony Ewa, bez żadnej nazwy kanału. No nie wiem jeszcze jak nazwać, też y, nigdy się nad tym, że tak powiem, nie, nas, y, nie zastanawiałam, bo też nie chcę brać jakby od kogoś, od kogoś tej nazwy, więc może jakieś propozycje, bo nigdy, nigdy nad tym się aż tak nie znałam. Także jestem Ewa, no i tutaj nagrywam od, nawet nie pamiętam kiedy, ale chyba od początku września. Przychodzę dzisiaj do Was z szybkim podsumowaniem pierwszego tygodnia sierpnia, bo nie dałam rady w weekend ani w poprzednim tygodniu tak nagrać i z paczuchą od Ichy, Izy, przepraszam, która ma bardzo dużo, dużo pracy, więc wiem, że dziewczyna się stara nadrobić wszystko, jeszcze ma coraz to nowe zamówienia, więc też cierpliwie na każdą paczkę od niej czekam. No jestem dzisiaj po dość intensywnym poranku, bo właśnie robiłam trochę paczek yy, dla, dla potrzebujących, także jeszcze raz bardzo dziękuję za, za każde wspomaganie. Yy, też robiłam, robiłam trochę takich yy, robótek ręcznych, więc też i rą-, bardziej rękę, ale rączki mam trochę przewrócone i nie umiem zbytnio, zbytnio to czyścić, ale sprawiało mi to dużo, dużo radości. Więc może przejdziemy najpierw do szybkiego podsumowania pierwszego tygodnia sierpnia. A ten, ten tydzień mnie, Wam powiem, dużo wyszedł, ale nadrobiłam opłaty wcześniejsze. O, jest. Widzicie, widzicie, nie? Wcześniejsze, więc aż tak wiem, że tak to musiało być. No na jedzenie bardzo mało, bo żeśmy dostali od wujków na bardzo dużo słodyczy, jakichś musów, do szkoły takich batoników i tak dalej, i tak dalej, więc zaoszczędziliśmy dużo, dużo na jedzeniu, więc na pewno, na pewno będzie fajna kwota. No opłaty to zwykłe opłaty, więc wiadomo. Na zdrowie, jeżeli chodzi o takie przeziębienia czy, czy inne takie suplementy, na razie, na razie nie potrzebujemy. Dzięki Bogu, no moje leczenie to jest całkiem co innego, ale to nie wliczam jakby tutaj. Widzicie dobrze? Chyba widzicie. No dla mnie, dla mnie tutaj właśnie też y, paczka, y, paczka od Izy, też y, za niedługo przyjdzie paczka od Pauli.
z Budżet by Paula, więc dlatego tak wyszło, ale część mi z tego będzie zwrócone, bo też wasze, wasze te zamówienia, które robią, robię i te właśnie jakaś część idzie na, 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 na paczki. No tutaj, tutaj to mój Tomek dostał na razie piętnaście złotych, jakby takie kieszonkowe, z nieplanowanych nic. Uroda, no to wiadomo, tam musiałam takie do higieny osobistej kupić rzeczy i tak dalej, i tak dalej, to to wyszło. No, opłaty szkolne kolejna, wiadoma, jeszcze mnie będzie tutaj w następnym tygodniu czekać opłaty szkolne, więc, więc tutaj wydałam. No i inne, no inne to właśnie były takie typu y, jakieś y, opłaty takie, y, które nie policzyłam, czyli transport y, jako autobusem i tak dalej, i tak dalej. No i w tym, y, w tym, y, w tym tygodniu, jak widzicie, prawie dziewięćset złotych. No tutaj synek dostał właśnie do szkoły od wujka pięćdziesiąt złotych, więc to potem sobie jakby obliczę. No i tak wyszło. No ale w następnym tygodniu, w tym co jest, powinno, powinno być dużo, dużo lepiej, więc tak średnio ten tydzień, ale też byłam na to wszystko przygotowana, nie zaskoczyło mnie nic, więc tutaj tak. No i teraz najlepsza część będzie paczucha od Izy. Mam tutaj już tak otwarte. O, to ma być tak. Jeszcze tutaj coś jest. Tutaj mam wyzwanka, to może zacznijmy od tego. Iza zawsze przepięknie pakuje. Piękne torebki i inne rzeczy, także z Izy jestem mega zadowolona. Naprawdę polecam dziewczynę pod każdym względem. Jak i inne, bo ja jestem taką osobą, która chciałaby wspomóc każdą, <laughs> która robi te przepiękne rzeczy, no ale jak mam, ja jestem też taką osobą, że jak kogoś już se upodobam, to po, najczęściej z nią zostaję jakby do końca. O, coś takiego. Więc Iza zawsze jest dla mnie na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o, o produkty. Że pierwsze co miesięcznie to u niej zamawiam, a chyba tak nie dam rady, mam tu gdzieś, mam. Więc Iza jest pierwsza no w każdym miesiącu. Jeszcze właśnie udało mi się u Izy trafić, yy, u Izy trafić yy, na tą promocję dziesięć procent chyba, z tego co pamiętam, w tym pierwszym tygodniu. Więc jak zobaczyłam, że wrzuciła, od razu, żem zamówiła. I co my tutaj mamy? Już Wam pokazuję. Tutaj mam, kochani, zamówiłam sobie, z, nie wiem jak to się wymawia, z Outlet, Outlet. Yy, ani, bo czekajcie, bo jestem znowu w szoku, coś za dużo tego mam. Może Iza mi dała promocyjne jakieś rzeczy, ale żeby tak dużo, czekajcie. Dobra, po kolei, bo jestem szokowana po raz kolejny. Wy doprowadzicie mnie, dziewczyny, chyba do zawału, bo tak, zamawiałam to właśnie u Izy, zamówiłam sobie yy, kalkulator właśnie z tej takiej promocji, gdzie niby jest coś uszkodzone, gdzie ja osobiście nie widzę tego. Nie wiem jak wy. Ja nawet na tym zdjęciu nie widziałam. Aż otworzę, poczekajcie chwilę, aż otworzę, bo jestem ciekawa. Jestem ciekawa, gdzie tutaj jest coś nie tak z tym kalkulatorem, że Iza... No tutaj jest taka <laughs> mała kropeczka, ale to... Wiecie co, ja może jestem... Ja może jestem jakaś... No, znaczy mam też orzeczenie na wzrok, ale ja osobiście tutaj nic nie widzę. Mhm. Czekaj, tu się... Mhm. Nie wiem. Nie wiem. Wszystko działa. Trzeba... Wszystko działa dla mnie. Nie ma tutaj nic. No oczywiście jeszcze muszę, muszę se wsadzić ten y, baterię, ale wszystko mi działa. Także nie wiem. Dobrze. Okej. To tutaj właśnie sobie kalkulatorek zamówiłam. Muszę się chyba troszeczkę śpieszyć, bo bateria może mi paść. No i zamówiłam sobie u Izy. Mhm, tutaj już widzę przepiękne yy, Od Izy właśnie takie jakby podziękowanie, tak, dziękuję za zakupy w moim sklepie, także super. Naklejeczki, kolejne ładne spinacz, kurczę, jak to, nie pamiętam jak to się nazywa. <laughs> Spinacz. O, także super. Hmm. Muszę sobie znaleźć miejsce, gdzie to będę dawać. No i tutaj, moi kochani, zamówiłam sobie, o, to jest oczywiście w, yy, widzicie, ja tak Wam pokazuję. O, tutaj jest oczywiście to, co Iza daje, to jakieś kwoty, czyli wrześniowe wyzwanka, a ja to tych wyzwanek, słuchajcie, mam pomysła, bo ja sobie teraz te wyzwanka zbieram i za rok yy, od, yy, od stycznia będę sobie tak odkładała jako roczne, jako roczne. Nic z tymi wyzwankami na razie nie będę robiła, a szkoda, że wzięłam te, te czerwcowe. I tutaj, kochani moi, zamówiłam coś przepięknego. To nie zamówiłam, to dostałam jako w promocji, widzicie? Super oszczędności jeś, jesieniowy, wow! To tam pewnie, bo też mojemu daje coś niekiedy, nie? No to trzeba, trzeba dać. Tutaj napełnij słoiczek, na pewno napełnimy Izunia, na pewno. I status finansowy, status finansowy to złomka. Bo Iza pierwszy, pierwszy wariant, że tak powiem, to nie wariant, ale pierwszy ten to zrobiła bez statusu finansowego i ja żem zamówiła bez statusu finansowego i poprosiłam Izę, żeby mi ten status jakby dała. No i tutaj, kochani, najpiękniejsze zdrapki zwierzątek, żem zamówiła. Jestem naprawdę prześliczne są te zdrapki, bardzo mi się podobają. No i będę drapać, po prostu będę drapać. Mm. Także zamówiłam kitku, prześliczne kitku z przepięknym statusem finansowym, także kotki. Ten też mi się spodobał kotek. No i mój labradorek. Mój, mój, mój labradorek. Uwielbiam labradory. Uwielbiam, kochani. Jezu, jakie one są słodziachne, a jakie to dzieci. Ja sama mam labradorka, więc po prostu kocham tą rasę. No i też inne, tak, ale labradorek jakby pierwszy na moim, na moim, w moim serduszku są, no już raz, dwa, dwa miałam. No miałam też szczeniaczka, takiego kuntelka, ale labradorki są pierwsze, także prześliczny jest mój, mój kochany, mój, mój, mój.
Hmm. Także no i tutaj husky, husky w ogóle yy, szłam dzisiaj, szłam dzisiaj yy, zaprowadzić synka do szkoły i właśnie taki labr, labradorek, takiego huskiego, dokładnie czarnego z białym, tylko yy, o, oczy miał te same, normalnie takiego samego żem huskiego, kochani, widziała. No przesło, przesłodki jest, także i białego żem zamówiła, no bo są prześliczne. Po prostu są, są prześliczne. Tutaj Rottweiler, chyba to się tak Rottweiler, także też jest uroczy. Też miałam okazję poznać jednego Rottweilera i powiem Wam, że na pewno jeżeli chodzi o swoją rodzinę, to przynajmniej tego, którego znam, no to on to swoich jest naprawdę, naprawdę obronny i nie da się zbliżyć, nawet niekiedy to przesady. Ale jak zna, yy, zna yy, daną osobę, to jest po prostu też yy, prze, przecudny, taki przyjacielski. I owczarek niemiecki. Owczarków niemieckich yy, powiem Wam, że bardzo lubię owczarki niemieckie, także też zamówiłam, a ten jest po prostu prze, przesłodki, przesłodki. Także jeżeli chodzi o zdrapki, no to będę się dzielił z moim. Ja mu dam parę i sobie wezmę. Oczywiście labradorek jest mój. Nie ma, nie ma bata, labradorek jest mój. Także to było zamówienie od Izy i tutaj Iza mi jeszcze coś dała, słuchajcie. Aż jestem ciekawa. Zobaczmy. Jezus Maria. Iza, słuchajcie, nie wiem, czy widzicie. Ewunia, idąc za pomysłem Kasi, również przesyłam Ci kilka moich U P S produktów, abyś mogła rozdać je osobom, którym pomagasz. Masz wielkie serce, buziaki Iza. Przepraszam. Iza, no. Iza, bardzo Ci dziękuję. Ty też masz również dobre serce. Jestem Ci bardzo, ale to bardzo, przepraszam, wdzięczna.
A słuchajcie, jesteście niesamowici i za bardzo Ci dziękuję, kochana. Tobie też, jak i Kasi poprzednio obiecuję, że się na pewno nie zmarnują. Ja, ja dzisiaj yy, też już listę układałam. Także nie, znowu nie wiem, co mówić. Znowu nie wiem, co mówić. <laughs> A dzisiaj, dzisiaj w ogóle chciałam taki fajny, spokojny filmik nagrać. A tutaj kolejna, kolejna niesamowita niespodzianka. Nie. Przepraszam, musiałam przerwać, bo y, mama y, coś się pytała. Nie, no także słuchajcie, no jestem mega, y, mega pod wrażeniem i no nie wiem, co mówić, no po prostu w szoku jestem, bo jestem wdzięczna Izunia, naprawdę, naprawdę bardzo Ci dziękuję. Z mojej strony Ci obiecam, jak Wam wszystkim, że to, przy, to się nie zmarnuje i pójdzie do paczek. Naprawdę Wam z, z ręką na sercu mówię, że tyle radości przynosi to innym, że te dobro jakby się napędza po prostu. No ja nie wiem, jak to, jak to określić. Dobro się naprawdę, no kochani, napędza. No. I niech tak dalej jest. Niech tak dalej jest. Za niedługo yy, no, my już przygotowujemy paczki yy, dla potrzebujących na święta, na Mikołajki. Tak od września to, to właśnie do połowy grudnia staramy się, żeby, żeby te paczki były, były już spakowane. Także jestem naprawdę pod wrażeniem, pod wielkim szokiem. No, no nie wiem co, po prostu dziękuję Iza. Popatrzcie, jakie to jest wszystko przepiękne. Jakie to jest wszystko przepiękne, słuchajcie, mega Tetris.
Ja tutaj, wiecie, na pierwszy rzut oka to ja naprawdę nie widzę. I Jezu, jeszcze papeczkowe lowe dała. I tutaj, tutaj się przykleja, mój, mój właśnie przykleja te, te, te zdrapki babeczkowe lowe, gdzie ja nawet nie widzę, żeby tutaj coś z nimi było nie tak. Ale jestem wdzięczna. Także Izunia, bardzo Ci dziękuję. Tutaj z tego, co ja poznałam na tych wszystkich kanałach, to wszyscy chyba mają dobre, słuchajcie, serducha. No wszystko to jest przecudne. Przecudne. Ja Wam jeszcze powiem, bo tak, yy, na przykład yy, tam osoba, która mi zalaminowała, zalaminowała te, yy, te, te yy, mini wyzwanka od yy, Izy i, yy, i yy, od Izy i yy, jak to się nazywa, yy, Justynki, to też sobie jedno wzięłam, bo ja miałam niezalaminowane. A to, to nie wiem, co z tym jest nie tak. A tutaj się troszeczkę przycięło. To nic, to widać wszystko. Także Iza, bardzo Ci dziękuję. Tutaj wszystko, no prze, przecudne to jest. Przecudne, przecudne, bardzo dziękuję. Bardzo. Także słuchajcie, no chciałam Wam pokazać <laughs> tylko, tylko to, co dostałam od Izy. No co chciałam, bo tak już tak, co jeszcze, co ja jeszcze chciałam, no oj, przepraszam, ruszyłam Was. Chciałam spakować, <laughs> to nie wiem, gdzie dałam. <laughs> Jezu. Chciałam jeszcze właśnie na te zdrapki tutaj sobie włożyć. O. Także będziemy drapać. Jak będę miała czas, to na pewno, na pewno, jak to się mówi, patataj, patataj, będę Wam nagrywać. Nie, znowu nie wiem co, a miałam wszystko zaplanowane, słuchajcie, pokażę Wam paczki, poukładam Wam ten i, i wszystko będzie w porządku. Znaczy jest w porządku, żeby nie było, jest w porządku, jest w porządku, ale znowu mi mowę odjęło.
Słuchajcie, także no cieszy mnie to, że, że są tacy ludzie, którzy bez żadnych oczekiwań pomagają innym, także jest to naprawdę i, znaczy inaczej, ja, ja lubię pomagać, ja lubię sprawiać radość, więc ja nigdy nie oczekuję od kogoś, że będzie mi cały czas, yy, yy, jak to się mówił, nie, nie, no dziękował jak dziękował, o, nie starczyło, zapomniałam w ogóle kopert to kupić, ale jeszcze, jeszcze od magicznego, słuchajcie, budżetu będzie paczucha, tylko od magicznego budżetu paczucha będzie w, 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 pod koniec września. Także może tam se koperty zamówię. Także słuchajcie, no tak to wszystko mm, wygląda. No dostałam mega, mega niespodziankę, mega niespodziankę. Izunia, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję, jesteś wielka. W ogóle dziewczyny, które, które nagrywają, które poznałam, w ogóle są yy, o dobrym serduchu i dobrym charakterze, także bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze raz na koniec Wam pokażę te ślicznotki, ślicznotki i przystojniaków. <laughs> Nie wiem, no, labradorek jest przesłodki, przesłodki, husky, husky biały, tak, Rottweiler i owczarek niemiecki, który dopiero na swoją kopertkę będzie musiał, słuchajcie, poczekać. Na razie go ktoś, że tak powiem, przygarnie. Także no słuchajcie, ode mnie tyle. Mm, taki to filmik po raz kolejny z niespodzianką. Jak tam radę, będę, będę nagrywać, yy, tak, yy, że cóż, no co mogę powiedzieć, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądać, kiedy w ogóle ten film będzie zrobiony. Postaram się jak, jakoś to ogarnąć, bo jeszcze tak nie znam. Także życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, sukcesów z oszczędzania i, i przyjemności z tego. No i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa.